Odbudowa po zeszłorocznej powodzi idzie na Dolnym Śląsku pełną parą. Nowa droga i most zostaną niedługo oddane do użytku, co znacząco poprawi życie mieszkańców.
Zadania, na które podpisaliśmy umowy, to są zadania mieszane. Jeżeli chodzi o drogę wojewódzką 396 w powiecie oławskim, to są dwa kontrakty, które mają w sobie i remont nawierzchni w technologii MCE i w pierwszym etapie są to trzy obiekty mostowe, w drugim dwa obiekty mostowe. Natomiast druga umowa dotyczyła odbudowy dwóch mostów na rzece Kwisy i na kanale Młynówce w Nowogrodźcu.
To, co leży nam na sercu, panu marszałkowi Michałowi Rado, który odpowiada bezpośrednio za infrastrukturę, to to, żeby ta infrastruktura drogowa również każdego tygodnia, każdego miesiąca zmieniała swoje oblicze. Mamy oczywiście swoje problemy po ubiegłorocznej powodzi. Dzisiaj jest, myślę, też jeden z historycznych momentów, bo podpisujemy konkretną umowę na zadanie, które ucierpiało w trakcie powodzi, jest objęte finansowaniem ze środków europejskich. Duże zadanie bezpośrednio pod Wrocławiem, które tym bardziej leży na sercu panu marszałkowi Rado i pilnuje, żeby sprawnie realizacja przebiegała.
Mieszkańcy czekają na tą inwestycję już od dziesiątek lat. W 1997 ta droga była zalana, w 2010 roku była zalana i teraz w zeszłym roku, 2024 również ta droga była dotknięta przez powódź, więc jest to na pewno bardzo ważna inwestycja dla całego powiatu oławskiego. Przypominam, że oprócz tej drogi remontowana również będzie droga wojewódzka, która biegnie do Jelcza-Laskowic, która również notorycznie przy każdej powodzi, przy każdej większej wodzie jest zalewana, więc mam nadzieję, że po tych remontach naprawdę i poprawi się bezpieczeństwo, ponieważ jadąc dzisiaj tą drogą mamy takie kolejny bardzo dużo wypadków spowodowanych właśnie przez stan tej drogi, ale również stan nawierzchni jakość będzie dostosowana już do potrzeb naszych mieszkańców.
Remonty, przebudowa dróg wojewódzkich, na których nam bardzo mocno zależy. Dzisiaj ważny moment, podpisanie umów na wykonawstwo, to jest ważna chwila. Konkret, wykonawca otrzymuje plac budowy w swoje ręce i w jednym, i w drugim zadaniu termin realizacji to 18 i 24 miesiące. Także myślę, że dla mieszkańców to jest ważny czas.
Umowy w powiecie oławskim na drogę numer 396 to są środki z FEDŚ-u, czyli środki unijne, które są przeznaczone na odbudowę po powodzi, a inwestycja w Nowogrodźcu jest realizowana ze środków własnych województwa. Pierwszy etap drogi wojewódzkiej 396, długość odcinka 2,25 km, Koszt to jest 19 milionów złotych brutto. Drugi etap nieco krótszy, 1,8 km, jest to koszt 13 milionów.
Ten odcinek 4-kilometrowy, który dzisiaj podpisywaliśmy, zajmuje tyle czasu, ponieważ mówimy tutaj o 18 miesiącach i o 24 miesiącach. Jak przedstawiciel firmy Budimex powiedział, położenie nawierzchni na pierwszym etapie to jest jedynie 8 miesięcy, ale samo zaprojektowanie i przebudowanie mostów, a na całym odcinku mamy ich 5, są to 3 przęsłowe mosty o szerokości od 30 do 400 metrów, będzie najbardziej czasochłonne.
Mateusz Leszczyna, Echo24.